Polska gehenna dzieci, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Strzykawka z fenolem. Wyobraź sobie, że masz osiem lat. Jeszcze wczoraj bawiłeś się na śniegu w swojej wiosce. Dzisiaj stoisz w kolejce. Nagi. W mroźnej piwnicy bloku dwadzieścia. A przed tobą sanitariusz Schutzstaffel przygotowuje dziesięciocentymetrową igłę z fenolem. Za chwilę wbije ci ją prosto w serce. I wtedy zrozumiesz, że to koniec, że już nigdy nie zobaczysz mamy, że nikt nie pamięta nawet twojego imienia. To nie jest fikcja. To prawdziwa historia polskich chłopców z Zamojszczyzny. Historia, o której prawie nikt nie mówi. Historia, która powinna wstrząsnąć światem, ale która zniknęła w cieniu większych tragedii. Dziś opowiem wam o gehennie, jakiej nie sposób pojąć. O systematycznym mordowaniu małych polskich dzieci w Auschwitz. O zbrodni, która do dziś nie doczekała się sprawiedliwości. Noc z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Zamojszczyzna. Mroźna zimowa ciemność rozdziera ryk silników ciężarówek. Oddziały Schutzstaffel otaczają wsie. Skierbieszów. Zawada. Wólka Złojecka. Trzask wyłamywanych drzwi. Ujadanie psów. Wrzask gestapowców po niemiecku. Polskie rodziny mają kilka minut na spakowanie rzeczy. Kilka minut, żeby pożegnać się z domem. Z życiem. Kobiety, starcy, dzieci wypędzani na trzaskający mróz. Pędzeni pieszo albo ładowani na furmanki jak zwierzęta. Dokąd? Tego nikt im nie mówi. Tylko nachaje opadające na plecy tych, którzy się ociągają. I płacz. Nieustanny płacz najmłodszych, którzy nie rozumieją, dlaczego mama tak się boi. To nie była zwykła deportacja. To był generalny plan wschodni w praktyce. Niemcy chcieli stworzyć na Zamojszczyźnie swój bastion Niemczyzny, przestrzeń życiową dla czystej rasy. A Polacy? Polacy mieli zniknąć, wymrzeć, zostać wymordowani lub zgermanizowani. Szczególnie dzieci, bo dzieci to przyszłość narodu, a narodu polskiego już nie miało być. Obóz przejściowy w Zamościu.
Budynek przeznaczony dla tysiąca osób, zapchany kilkunastoma tysiącami ludzi. Nędzne drewniane baraki, bez podłóg, bez ogrzewania. Na zewnątrz mróz sięgający minus dwudziestu stopni. W środku błoto po kolana i głód. Straszliwy, wyniszczający głód. Dzieci leżały wprost na ziemi, w szmatach, w błocie. Płakały, ale nikt nie przychodził im z pomocą, bo nikt nie mógł. Matki desperacko próbowały chronić swoje pociechy, tulić je do siebie, żeby nie zmarzły. Ale Niemcy mieli inne plany. Selekcja, badania rasowe, pseudomedyczne oględziny, podczas których niemieccy lekarze Schutzstaffel decydowali o życiu i śmierci. Dzieci o jasnych włosach i niebieskich oczach, te nadawały się do germanizacji. Zabierano je matkom. Siłą, mimo płaczu, mimo krzyku. Matki biło się nahajami do krwi, jeśli próbowały opierać się, a dzieci wywożono w głąb Rzeszy, gdzie miały zapomnieć, że kiedykolwiek były Polakami. Ale reszta? Reszta dzieci? Te o ciemniejszych włosach, te zbyt chude, zbyt słabe, te, które płakały i nie słuchały niemieckich rozkazów. Dla nich niemiecki system przygotował coś znacznie gorszego. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z zamojskiej rampy wyruszył pierwszy transport. sześćset czterdzieści ludzi. Wśród nich dziesiątki dzieci, upchniętych w bydlęcych wagonach tak ciasno, że nie mogli usiąść. Bez wody, bez jedzenia. W zimnie transport jechał kilkadziesiąt godzin. Niektórzy umierali w drodze, inni tracili przytomność. Dzieci płakały, dopóki starczyło im sił. Auschwitz-Birkenau. Niemiecka fabryka śmierci. Bramę z napisem Arbeit macht frei przekraczały dziesiątki kobiet i dzieci z Zamojszczyzny. Oddzielano je od mężczyzn. Golono. Tatuowano numery na przedramionach. Trzynastoletnia Czesława Kwoka dostała numer dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści siedem.
Jej mama, numer dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć. Wśród deportowanych byli też mali chłopcy. Ośmioletni Tadeusz Rycyk, dziewięcioletni Mieczysław Rycaj. Ich matki, desperacko próbując ocalić synów, przebrały ich za dziewczynki. Może w ten sposób uda się ich ukryć. Może przeżyją. Niemcy odkryli podstęp siedemnastego grudnia. Chłopców przeniesiono do obozu męskiego. A potem... Potem nadszedł dzień dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wyobraź sobie małego chłopca. Ma osiem, może dziewięć lat. Nie rozumie niemieckich rozkazów wykrzykiwanych przez esesmanów. Jest przerażony, głodny, wyniszczony. Tęskni za mamą, którą widział ostatni raz tygodnie temu przez druty obozu. I nagle zabierają go z baraku. Blok dwadzieścia. Pomieszczenie zwane Behandlungszimmer. Pokój zabiegowy. Ale to nie był pokój lekarski. To była rzeźnia. Tuż obok wejścia stoi mały stolik. Na nim butelki z fenolem, strzykawki z dziesięciocentymetrowymi igłami i krzesło. Na tym krześle sadzano ofiary. Czasem kazano im usiąść z rękami za plecami. Czasem kładziono je na podłodze. A potem przychodzi sanitariusz Schutzstaffel Józef Kler. Człowiek, który w ciągu swojej służby w Auschwitz zamordował tysiące bezbronnych więźniów. Spokojnie napełnia strzykawkę. Trzy mililitry fenolu. Tyle wystarczy, żeby zabić dziecko. Igła wbijana prosto w serce. Ofiara zapada się w sobie, nie spadając na podłogę. Śmierć następuje w ciągu piętnastu sekund. Czasem szybciej. Na ciele pozostaje ciemna plamka, ślad oparzenia tkanki przez fenol. dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w ten sposób zamordowano co najmniej trzydziestu małych chłopców z Zamojszczyzny. Jednego po drugim. W piwnicy bloku dwadzieścia osiem. Stali w kolejce. Nadzy. W samych butach. Zimno. Przerażenie. Może niektórzy płakali. Może niektórzy wołali mamy. Ale nikt nie przyszedł im z pomocą. A pierwszego marca, pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku historia się powtórzyła.
Według źródeł w tym dniu zamordowano kolejnych czternastu chłopców. A według innych relacji? Według innych relacji pierwszego marca zgładzono aż osiemdziesięciu małych polskich chłopców z Zamojszczyzny. Osiemdziesięciu. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Osiemdziesięciu bezbronnych dzieci stojących w kolejce, czekających na swoją kolej, widząc, jak ich rówieśnicy padają martwo po zastrzyku i wiedząc, że za chwilę ich kolej. Jak można było to zrobić? Jak człowiek, który sam może miał dzieci w domu, mógł dzień w dzień, godzina po godzinie wbijać igłę w serca małych chłopców. Ale to nie koniec koszmaru, bo tak naprawdę nigdy nie dowiemy się, ile tych dzieci było. Z tysiąca trzystu jeden zarejestrowanych deportowanych z Zamojszczyzny przeżyło tylko dwieście dwadzieścia dziewięć osób. osiemdziesiąt dwa procent zginęło, a spośród chłopców poniżej piętnastego roku życia z około czterdziestu małych chłopców przeżyło zaledwie siedmiu. To dziewięćdziesiąt procent śmiertelności. dziewięćdziesiąt procent. I wiecie, co jest najbardziej przerażające? Że w aktach zgonu wpisywano kłamstwa, zapalenie płuc, dur wysypkowy, wycieńczenie. Nigdy nie wpisywano prawdy, nigdy nie zapisano. Zamordowany zastrzykiem fenolu przez sanitariusza Schutzstaffel. Niemcy starali się zatrzeć ślady, zatrzeć pamięć, zatrzeć same istnienie tych dzieci. A świat milczał. Alianci otrzymywali raporty z Auschwitz. Witold Pilecki, polski bohater, który dobrowolnie dał się uwięzić w obozie, wysyłał alarmujące meldunki o masowych zbrodniach, ale świat nie reagował. Nie bombardowano torów kolejowych prowadzących do Auschwitz. Nie powstrzymano transportów śmierci. I te polskie dzieci umierały. Jedno po drugim, w ciszy, w zapomnieniu. Dzisiaj, osiemdziesiąt lat później, prawie nikt nie pamięta o chłopcach z Zamojszczyzny. Nie ma pomników, nie ma pieśni. Ich imiona zaginęły w archiwach.
Ale ich śmierć, ich bestialskie, systematyczne mordowanie to jedno z najmroczniejszych świadectw niemieckiego okrucieństwa. Czy ty znałeś tę historię? Czy słyszałeś kiedykolwiek o małych polskich chłopcach mordowanych zastrzykami fenolu prosto w serce? Napisz w komentarzu, co czujesz po wysłuchaniu tej historii. Czy jesteś w szoku? Czy płaczesz? Czy jesteś wściekły, że świat o tym zapomniał? Bo jeśli my nie będziemy o tym mówić, to kto? Jeśli my nie będziemy pamiętać ich imion, to kto? Te dzieci zasługują na pamięć, na to, żebyśmy wiedzieli, co im zrobiono, na to, żeby ich ofiara nie poszła na marne. dwudziestego trzeciego lutego i pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zginęły dziesiątki małych polskich chłopców, zamordowanych w najokrutniejszy sposób, jaki można sobie wyobrazić, zastrzykami fenolu, wbitymi prosto w ich małe serca. Pamięć o nich żyje, dopóki o nich mówimy. Dlatego proszę, podziel się tym materiałem. Niech więcej ludzi dowie się o tej tragedii. Niech świat zobaczy, co Niemcy zrobili polskim dzieciom. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zapomnianych polskich bohaterach i ofiarach, subskrybuj ten kanał. Bo ich historie muszą być opowiedziane. Ich pamięć musi przetrwać. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!